Mamy to, słuchajcie, już jest nowy odcinek Skibidi Toilet Multiverse, druga część. Zapraszam serdecznie, walimy tutaj dużo łapek, myślę, że pięćset będzie. Mam nadzieję, że to nie jest... Czemu to jest przyspieszone, słuchajcie, o co tu chodzi? <clears throat> No i to jest ten najgorszy mutant, nie? Z tego, co pamiętamy. <clears throat> Lecimy z tym. Nie ma, że boli. A to jest co? O, patrzcie ty, to jest ten ulepszony tytan. E, czekaj, don't fall for his plan. Nie, nie, jakby nie idź za jego planem, tak? He wants to, e, on chce otrzymać cię z daleka od ich bazy. Okej, no on jest, widzę, mega agresywny, więc tragedia, nie? Ło kurde. Tytan Kamer- Tytan T V Man. Nienawidzę tego wiertła tak bardzo. <laughs> Czemu to jest nieprzetłumaczone? Halo? Oho, nie mówcie, że ktoś... O nie, znowu te, słuchajcie, z tego. Gumka. Jezu, jaka to jest O P umiejętność. Wymazanie tych. Jasny gwint, ty. Wygumował gościa i dobra.
A moment of distraction was all I needed.
Ej, co jest? Czemu nie ma te napisów? Okej, tu widzę, że jakiś błąd jest i nie ma napisów, no ale będziemy to tłumaczyć.
A moment of distraction was all
Ten moment odwrócenia uwagi potrzebowała mnie, te, tego momentu odwrócenia uwagi.
I needed.
O kurde, przy fanzoli w tom. Ale nic jej nie... Ty, zegar, co jest? Wygumowała sobie rękę, czy mi się wydaje, ty? Czy to jest lepiej? Jest w cztery K, no, oglądamy w cztery K. Tak, wygumowała sobie rękę. O kurde. Odtwarza ją. Lol.
I figured out the way you fight. In a close combat,
E, odkryłem uwagę, jak walczysz e, w blis-, na bliskiej, w bliskiej odległości.
you're not a big danger.
Nie jesteś tak wielkim zagrożeniem na blisko. Oho. Jest i tytan głośnik. Trochę uszkodzony chłopiec.
Titans everywhere, huh?
Tytani wszędzie. Jezu, ile ich jest?
Well, as much as you have enough Titans, We have enough warriors.
My mamy tak wiele tytanów, jak wy macie tak dużo tytanów, my mamy tak wielu wojowników, nie? Czemu nie ma tekstu? Nie rozumiem tego. YouTube coś się zepsuł. Jest Tytan T V Man, on miał coś podłożyć, tak? To jest ta wieża. O właśnie, to jest to, co miał podłożyć, ten ładunek, czy co to jest w ogóle? Co to jest w ogóle, słuchajcie, jak myślicie? Co to ma być? On hakuje to? No, więcej nadlatuje. W ogóle to są postaci, nie wiem czy wiecie, ale to jest nawiązanie do komiksu mm, z Omniver... Czekajcie, jak on się nazywał? Omni, nie? Ten gościu. O nie, ona tu podleciała do tego. O nie, zniszczy im to. Zhakuje mu to. A, no co jest? No Tytan T V Man gdzieś jest. Może... Nie no, chłopie.
Professor, something's telling me I should not let this device do what it's supposed to do.
Coś mi mówi, żebym nie pozwoliła temu urządzeniu robić to, co robi.
I need support.
Potrzebuję wsparcia. O, T V Mani? Oho, ciekawe co oni tam mają, kurde, co to, ci agenci specjalni? Bo to large. O, hej, a ty, oni jednak udało im się. Patrzcie. Hello, moto. Teraz zabawa się zaczyna. Okej, ci też tu mają tych ulepszonych. Widzę, że <laughs> powinnaś przynieść więcej ludzi. O kurde, gość się... A co to za lawa? A, bo on będzie się bił z tym. Coś czuję, że tutaj ten Tytan Drillman straci całą moc. Kurde, ty jasny gwint. What the hell, ty, jaką moc ma. Przekozak, ty. Ty, on jest odporny na tę magnę, magmę. Wow, jak nim rzucił, ty. W międzyczasie. To G-Man, nie? Przygotowują G-Mana.
Just keep him away from
No teraz, kurde, patrzcie, teraz są napisy. Trzymaj go z dala od naszej bazy.
our base. I thought I was clear when I told you our mission is buying more time, not killing. I thought you were smarter than that.
Does that look like an easy task against such a dragon?
Ty, gościu mówi.
Freaking dragon!
<laughs> Dobre to jest. O kurde, ty. Ło cholercia, ty, jakie on ma umiejętności, ja pierdzielę. Trzy.
Send zero five and zero four. I need them.
zero pięć cztery jeszcze są?
No, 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 no. They are our backups against the Clock Titan. In case he's no more locked in place, someone has to buy a little more time, even if it's only a little. I'm sorry, but we can't take the risk.
Disappointing. Endangering others while you were always doing your science things and
O nie, patrzcie, ty, Cipen.
with no enemies around.
I hate you so much.
<laughs> O kurde. Ale jak ty, jak to jest? Cipen przecież steruje teraz e, Tytanem. To jak on teraz tu jest, ty?
Oh, that was so cute.
O kurde, naukowiec rozwalony. Zhakuje wszystko? O kurde, ty.
Don't worry. They don't want me to stop your puny apocalypse.
Oni ją podrasowali, czy co?
We found the counter's location.
Kasy?
I need to go somewhere else. I must convince my father.
You better not waste our time. Make it quick.
Ale to jest O P, patrzcie, jak oni szybko podróżują. Jasny gwint. Oho. Jest i Tytan. O kurde, z nim będzie problem. Co jest? O kurde. Ty, co jest? Hakuje go ktoś?
Do you really think you can get away after such insolence? Master doesn't want you anymore.
A, to jest to oczywiście. To jest jakby to nawiązanie, co już widzieliśmy, nie? I Sipen to prze przejmie go, nie? Ten uciekł pająk.
Be still. You shall prove your loyalty and value with your actions.
Ale o co chodzi z tym, muszę przekonać ojca? Kto jest jego ojcem?
The Counter Titan's body is yours to control.
Kurde, Sipen Tytan. E, przeciw Tytan, czy antytytan. Jasny gwint.
This technology is beyond everything.
To widzieliśmy jakby w tych sekretnych odcinkach, nie?
I won't let you down.
O, on jest wrażliwy też na lawę, okej. O kurde, ale uszkodzony, lol. Chłopie, nigdzie nie polecisz, nie ma. Oj, chyba się ktoś zdenerwował, ty. O panie, ale się wkurzył. Ho, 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 ho. Ajajaj, wydaje mi się, że słuchajcie, on straci wiele energii przez to. Ło kurde. No to już pojedynce. To definitywnie jego koniec, naprawdę. Ło kurde, ale kozacki odcinek, słuchajcie. Naprawdę. A Dragon Titan Punches. Smoczy Tytan uderza. A Dragon da... A. Smok, który uderza. I hate that drillman so much. No to była fajna kwestia tego. Bo ten tutaj mówił, nie? Tą kwestię. Fajny odcinek, powiem wam szczerze. Ale nie ma napisów tu, nie wiem, coś się popsuło. Zastanawia mnie kwestia tego gościa. On tutaj zakłócił, coś zhakował im. Przede wszystkim.
Oh, that was so cute.
To było takie urocze. I on tu coś zrobił.
Don't worry. They don't want me to stop your puny
Nie chcą, żebym powstrzymał twoją marną apokalipsę.
apocalypse.
Ale kto? Ciekawe, kto za tym wszystkim stoi, nie?
We found the counter's location.
Counters. A, w sensie nie kasę, tylko tytana, przeciw tytana.
I need to go somewhere else. I must convince my father.
Muszę gdzieś iść gdzieś indziej, muszę przekonać ojca.
You better not waste our time.
Tego nie rozumiem.
Make it quick.
Jakiego ojca? O kim on mówi? Czy to było z tym aparatem moment potem? Kurde, nie wiem, jak myślicie?